Ogromne przeszklenia i minimalizm to najnowsze trendy wiodące w budownictwie jednorodzinnym, choć już od dawna jest to standard w budynkach użyteczności publicznej. W pomieszczeniach z wielkimi przesuwnymi oknami do podłogi i takimiż drzwiami nie ma miejsca na tradycyjne grzejniki wiszące na ścianach. Nowoczesne systemy grzewcze nie zaburzają przestrzeni, a przy tym doskonale sprawdzają się w swojej roli podstawowej, jaką jest dostarczanie ciepła. Wśród nowatorskich systemów ogrzewania na szczególną uwagę zasługuje ogrzewanie kanałowe. W domu jednorodzinnym jest to oszczędność przestrzeni, estetyka, wygoda i funkcjonalność na najwyższym poziomie. Co to jest ogrzewanie kanałowe? Ogrzewanie kanałowe jest systemem ogrzewania podłogowego, a dokładnie instalacją umieszczaną w specjalnych kanałach wykonanych w warstwach podłogi lub w stropie. W odróżnieniu od tradycyjnych systemów ogrzewania podłogowego, które są całkowicie zakryte, ogrzewanie kanałowe jest widoczne w postaci podestów, zwanych popularnie kratkami lub rusztami. Nie ma znaczenia źródło zasilania ogrzewania, każdy kocioł wodnego C O doskonale sprawdzi się w tej roli. Ogrzewanie kanałowe najlepiej sprawdzi się w pomieszczeniach z oknami sięgającymi do podłogi, gdzie umieszczenie grzejników jest niemożliwe i wręcz niewskazane ze względów estetycznych. Ściany z dużymi przeszkleniami niosą za sobą także problem dobrania odpowiedniej mocy instalacji. W przypadku domów z dużymi przeszkleniami ogrzewanie kanałowe w domu jednorodzinnym sprawdza się doskonale. Cechą tego rodzaju instalacji jest wysoka efektywność grzewcza w pobliżu okien i drzwi szklanych. Skutecznie blokując przenikanie zimna przez szyby, jednocześnie zapobiega roszeniu ich powierzchni. Oczywiście nowoczesne rozwiązania to nie tylko systemy ogrzewania, ale także chłodzenia. Klimakonwektory umieszczane w kanałach podłogowych służą użytkownikom przez cały rok, w miesiącach chłodnych grzeją, podczas upałów chłodzą. Jednak jeśli mają pełnić rolę klimatyzatorów, wymagają podłączenia do instalacji chłodzącej. Jak działa ogrzewanie kanałowe w domu jednorodzinnym? W grzejnikach kanałowych wykorzystano zjawisko konwekcji. Grzejnik emituje powietrze nagrzane, które w pobliżu szyb napotyka ścianę powietrza chłodnego. Zimne powietrze odpycha powietrze nagrzane w kierunku wnętrza pomieszczenia. W ten sposób wykorzystuje się zetknięcie dwóch warstw powietrza o zróżnicowanej temperaturze. Zjawisko konwekcji może być naturalne lub wymuszone. W pierwszym przypadku przepływ mas ciepłego powietrza jest spokojny, mało dynamiczny. Jeśli chcemy zwiększyć skuteczność ogrzewania i przyspieszyć proces nagrzewania wnętrza, to wówczas należy zastosować ogrzewanie kanałowe z wentylatorami, które czynią proces konwekcji bardziej dynamicznym. Dzięki specjalnym sterownikom wymuszoną cyrkulacja powietrza jest wstrzymywana, gdy temperatura w pomieszczeniu osiągnie wymaganą wartość zaprogramowaną przez użytkownika. Grzejniki kanałowe z wentylatorami wyposażone są w skomplikowane systemy elektronicznego sterowania, współpracujące z czujnikami temperatury rozlokowanymi w pomieszczeniach. Każda zmiana temperatury uruchamia grzejniki. Zaletą grzejników wymuszających konwekcję jest ich duża wydajność grzewcza. Stosując grzejnik kanałowy z wentylatorem możemy trzykrotnie zmniejszyć ilość grzejników w porównaniu z grzejnikami bez wentylatorów. Wadą grzejników z wentylatorami jest emitowany przez nich pewien poziom hałasu. Stąd zastosowanie grzejników z wymuszoną konwekcją w sypialni lub pokoju małego dziecka jest problemem, chyba że użyte zostaną grzejniki wysokiej klasy z najnowocześniejszymi wentylatorami typu E C. Tego typu wentylatory mają niezwykle płynne obroty, działają cicho, a ponadto dają duże oszczędności w zużyciu energii elektrycznej. O wyborze rodzaju grzejnika należy zadecydować na etapie budowy kanałów pod grzejniki. Ogrzewanie z wentylatorami wymaga doprowadzenia dodatkowo instalacji elektrycznej zasilającej wentylator. Czy wszędzie można zastosować ogrzewanie kanałowe? Nowoczesne ogrzewanie kanałowe może być zastosowane wszędzie tam, gdzie stropy spełniają warunki wytrzymałościowe. Ze względu na konieczność wykuwania kanałów o głębokości co najmniej dziesięć centymetrów od razu należy wyeliminować większość mieszkań w blokach. Nie warto także inwestować w ogrzewanie tam, gdzie nie ma okien sięgających podłogi czy drzwi tarasowych lub balkonowych. W takim przypadku zjawisko konwekcji nie zadziała na tyle skutecznie, jak w przypadku pomieszczeń mocno przeszklonych. Posiadaczom mieszkań w blokach czy kamienicach poleca się zamontowanie systemów ogrzewania podłogowego umieszczanego pod posadzką. Dzięki zastosowaniu technologii ogrzewania kanałowego wiele pomieszczeń przestało być wyzwaniem dla architektów wnętrz, którzy nie muszą już w projektach uwzględniać miejsca na grzejniki naścienne. Dzięki kanałom grzewczym zyskujemy otwarte przestrzenie, światło i mnóstwo miejsca dla mebli i przedmiotów dekoratorskich. Montaż grzejników kanałowych a konstrukcja stropu. W przypadku budowy nowego domu nie ma problemu z zaprojektowaniem ogrzewania kanałowego. Nie ma wówczas znaczenia posadowienie stropu bezpośrednio na gruncie lub na piwnicy. W tym drugim przypadku należy przewidzieć odpowiednio gruby strop dzielący piwnicę od pomieszczeń na parterze albo też umieszczaną na stropie warstwę jastrychu i ocieplenia dać na tyle grubą, aby swobodnie wykonać w niej kanał, w którym zostaną umieszczone grzejniki. Problem ze stropami może wystąpić w budynkach podpiwniczonych już postawionych, w których inwestorzy zamierzają zmienić dotychczasowy system grzewczy na ogrzewanie kanałowe. Jeśli jastrych i ocieplenie są zbyt cienkie, To o umieszczeniu grzejników w stropie monolitycznym musi zadecydować ekspertyza budowlana. W zakresie wytrzymałości stropu, jeśli strop jest wystarczająco gruby, wykucie kanału o wysokości dziesięć centymetrów nie stanowi żadnego problemu. Z całą pewnością kanał wykuty w solidnym monolitycznym stropie nie zagrozi stabilności konstrukcji. Nieco inaczej przedstawia się problem wykonania kanałów w stropach nadpiwniczych z żebrowaniami. Jeśli ułożenie grzejnika zgodne będzie z przebiegiem żebrowań, to problem nie istnieje. Kanały na grzejniki wykuwa się między żebrowaniami, równolegle do ich przebiegu. Inaczej dzieje się w przypadku, gdy przyszły kanał na grzejnik kanałowy ma mieć położenie prostopadłe do żebrowań. Tak może zdarzyć się w przypadku projektu instalacji ogrzewania wzdłuż drzwi tarasowych w salonie, gdzie znajduje się strop z żebrowaniami prostopadłymi do ściany z oknem czy drzwiami. Wykuwanie kanałów w żebrowaniach jest niemożliwe, a z kolei rozmieszczenie kanałów między żebrowaniami musi uwzględniać odstęp pomiędzy nimi. Jeśli do budowy domu użyto bardzo popularnego stropu Teriva, to rozstawienie belek co sześćdziesiąt centymetrów powoduje, że nie można użyć grzejników dłuższych niż ta odległość. Dla funkcjonalności pomieszczenia ma to znaczenie kardynalne. Grzejniki o tej długości nie zapewnią odpowiednio wysokiej temperatury. Grzejnik kanałowy o długości sześćdziesiąt centymetrów ma moc około sto pięćdziesiąt watów. Rozwiązaniem problemu mogą być grzejniki kanałowe ułożone w szereg i przykrycie jednym rusztem. Stracimy nieco na estetyce, ale zyskujemy na parametrach grzewczych. W przypadku zamknięcia grzejników w stropach nadpiwniczych należy od strony piwnicy starannie zaizolować miejsca przebiegu kanałów z grzejnikami. Posiadanie piwnicy daje możliwość umieszczenia w niej instalacji doprowadzającej ciepło do grzejników. To duży plus dla estetyki efektu końcowego, a możliwość swobodnego dostępu do instalacji będzie doceniona w przypadku awarii czy prac konserwacyjnych. Budowa grzejnika kanałowego. Konstrukcja grzejnika kanałowego jest nieskomplikowana. Zasadnicze elementy składowe to wanna, wymiennik ciepła, elementy montażowe, N P, kotwy do zamontowania wanny, króćce, elementy mocujące zawory, zawór odpowietrzający, podest, kratka. Grzejniki kanałowe mają różne wymiary. Ich wysokość zazwyczaj nie przekracza wartości pozwalających na zamontowanie grzejnika w kanale o wysokości około dziesięć centymetrów. Na rynku dostępne są również grzejniki kanałowe o wysokości większej niż sto milimetrów. Szerokość grzejnika to od dwudziestu do trzydziestu pięciu centymetrów. Długość to wartość najmniej standaryzowana. Na indywidualne zamówienia można zamawiać grzejniki kanałowe o długości nawet powyżej dziesięciu metrów. W standardzie spotyka się najczęściej urządzenia o długości pięćset czterdzieści milimetrów, tysiąc dwieście milimetrów, tysiąc pięćset milimetrów, tysiąc dziewięćset milimetrów, dwa tysiące pięćset milimetrów, dwa tysiące osiemset milimetrów. Najważniejszym elementem konstrukcji grzejnika jest wymiennik ciepła. Konwektorowe wymienniki ciepła buduje się z rurek miedzianych, które łączy się aluminiowymi lamelami. Od ilości rurek, ich lokalizacji, od rozmieszczenia lameli zależy wydajność grzejnika. Znaczenie ma także forma lameli. Jeśli są one pofalowane, to powierzchnia grzewcza się zwiększa i tym samym rosną parametry wydajności instalacji. Przy wyborze grzejnika warto zwrócić uwagę na sposób montażu lameli. Jeśli są poluzowane, mogą przy uruchamianiu pracy grzejnika przesuwać się i wydawać dźwięki. Aluminiowe i miedziane konstrukcje wymiennika ciepła zabezpiecza się lakierem przed działaniem kurzu i brudu. Wymienniki umieszczane są w wannach wykonanych z poliestru lub z ocynkowanej stali. Podobnie jak wymienniki powierzchnię wanien pokrywa się lakierem zabezpieczającym. Podest, zwany kratką lub rusztem, to jedyny element ogrzewania widoczny na zewnątrz. Dobrze dobrana kratka jest elementem ozdobnym. Kratki wykonuje się z różnych materiałów: drewna, aluminium, stali nierdzewnej, tworzyw sztucznych. Parametry grzejników kanałowych. Każdy grzejnik kanałowy można charakteryzować ze względu na trzy parametry: moc, zasilanie, wielkość. Moc grzejnika ma znaczenie kardynalne dla komfortu temperaturowego. Dobiera się ją do parametrów instalacji grzewczej w zakresie różnicy temperatur na wejściu i wyjściu z urządzenia. Te różnice temperatur mają wartości zmienne ze względu na rodzaj kotła i paliwa, na które kocioł działa. Dobrze funkcjonujące ogrzewanie kanałowe powinno mieć grzejniki o mocy od około osiemdziesiąt do stu na jeden metr kwadratowy. Dzięki możliwości użycia bardzo długich grzejników oraz układania szeregowego ogrzewanie kanałowe doskonale sprawdza się nawet w największych pomieszczeniach użyteczności publicznej. Zasilanie grzejników kanałowych jest takie samo jak w każdym innym systemie C O, czyli jest to system ogrzewania wodnego. Taki więc typ instalacji jest nam potrzebny do podłączenia grzejników kanałowych. Jeśli zamierzamy zainstalować grzejniki kanałowe z wentylatorami do kanałów, należy doprowadzić instalację elektryczną niezbędną do zasilania silników wentylatorów. Wielkość grzejnika to parametr, dzięki któremu określimy, czy jest on odpowiedni do warunków technicznych, jakie spełniają stropy, w których będą wykonane kanały. Głębokość kanału powinna uwzględniać wysokość grzejnika oraz grubość warstwy izolacyjnej. Nie każdy strop może być użyty do schowania ogrzewania kanałowego. Najlepiej jest planować ogrzewanie kanałowe w budynkach nowo wznoszonych. W przypadku starych domów, a szczególnie domów podpiwniczonych, wykuwanie kanału w stropie może zaburzyć jego stabilność.
co stanowi zagrożenie dla użytkowników. Jako parametry dodatkowe można uwzględnić rodzaj podłączeń, typ zaworów, proste lub kątowe, kolor i rodzaj podestów, opcja maskownicy z materiału podłogowego lub innego w kolorze podłogi, automatyka sterownicza w przypadku konwekcji wymuszonej wentylatorem. Rodzaje grzejników kanałowych. Grzejniki kanałowe występują w dwóch rodzajach. Podziału dokonujemy ze względu na sposób wykorzystania zjawiska konwekcji. Mamy więc grzejniki z konwekcją naturalną, niewymuszoną oraz grzejniki wymuszające zjawisko konwekcji, czyli takie, które posiadają wentylatory. Wentylatory zamontowane w systemie uruchamiane są przy pomocy czujników, które mierzą temperaturę w pomieszczeniu. Przy jej spadku poniżej wartości zaprogramowanych wentylatory uruchamiają się i przyspieszają przepływ ciepłych mas powietrza, które są odpychane przez zimne powietrze skumulowane w okolicach przeszkleń. Po osiągnięciu temperatury o wartości pożądanej przez użytkowników wentylatory wyłączają się. Inwestorzy, którzy decydują o wyborze rodzaju grzejnika, najczęściej zakupują grzejniki bez wentylatorów do sypialni i pokojów dziecięcych. W salonach montuje się kanałowe grzejniki z wymuszoną konwekcją. Są one nieco głośniejsze, ale umieszcza się je w płytszych kanałach i mają one moc trzykrotnie wyższą niż ogrzewanie niewymuszające zjawiska konwekcji. W obu rodzajach grzejników stosuje się podobne materiały. Wymiennik ciepła najczęściej budowany jest z miedzi lub aluminium albo z połączenia tych dwóch metali. Funkcje grzejników kanałowych. Zasadniczą funkcją ogrzewania kanałowego w domu jednorodzinnym jest ogrzewanie powietrza zimą i w innych chłodnych porach roku. Jednak ogrzewanie pomieszczenia nie wyczerpuje katalogu funkcjonalności ogrzewania kanałowego. Nowoczesne grzejniki kanałowe coraz częściej występują w roli klimakonwektorów, czyli urządzeń łączących funkcje ogrzewania i chłodzenia. Aby grzejnik kanałowy był jednocześnie klimatyzatorem, musi być podłączony do instalacji C O i jednocześnie do systemu chłodzenia opartego na pracy pomp ciepła lub agregatu wody lodowej. W kanale mieszczącym grzejniki można także montować instalację nawiewającą świeże powietrze. Gdzie umieścić grzejnik kanałowy? Ogrzewanie kanałowe najlepiej sprawdza się w dużych otwartych przestrzeniach ze znaczną ilością przeszkleń. Jako przykład mogą tu posłużyć części użytkowe w domach jednorodzinnych, gdzie połączony przedpokój, salon, kuchnia i jadalnia tworzą jedno pomieszczenie. Grzejniki umieszcza się w najchłodniejszej części pomieszczenia, czyli w okolicy okien i drzwi tarasowych. Dzięki takiemu położeniu kanałowy grzejnik doskonale spełni swoją rolę, wytwarzając kurtynę ciepła blokującą przedostawanie się chłodnego powietrza do wnętrza domu. Kanał z grzejnikiem powinien być umieszczony w odległości nie mniejszej jak pięć centymetrów od szyb. Zazwyczaj jest to odstęp od około dwudziestu do trzydziestu centymetrów.
Jak wykonać kanał na grzejnik? Przed wykonaniem kanału należy dokładnie określić jego wymiary, a te mają związek z wielkością grzejnika. Szerokość kanału powinna być taka jak szerokość wanny wraz z boczną warstwą ocieplenia. Długość kanału to długość wanny plus od jeden do dwóch centymetrów na dylatację. Głębokość kanału obliczamy, dodając do wysokości wanny grubość warstwy izolacyjnej, którą pod wanną ułożymy. Zastosowanie grubszej warstwy izolacji o dobrych parametrach powoduje zmniejszenie mostków termicznych pod wanną. Kanał wykonać można na dwa sposoby. Poprzez budowę szalunków. Otwór zaszalowany powinien uwzględniać wymiary wanny, grubość izolacji, przestrzenie dylatacyjne. Ten sposób można zastosować, gdy jeszcze nie kupiliśmy grzejników, ale znamy ich wymiary. Poprzez wstawienie wanny z rozpórkami. Ten sposób stosujemy, gdy jesteśmy już w posiadaniu grzejników. Po wyschnięciu wylewki wannę należy wyciągnąć, a miejsca na dylatację uzupełnić styropianem. Montaż wanny i grzejników. Wykonanie kanału to praca wstępna, to jak wykonanie fundamentu pod instalację. Ułożenia wanny i grzejnika w kanale dokonuje się na etapie prac posadzkarskich. Wanna musi być stabilnie oparta na wylewce. Służy temu ramka wanny. Śrubami znajdującymi się pod wanną można regulować jej ustawienie, ale nie są one dość mocne w roli wsporników. W przypadku złego zamocowania wanny może dojść do uszkodzenia instalacji. Między obramowaniem wanny a podłogą należy zachować przestrzeń dylatacyjną, którą wypełnić można silikonem lub korkiem. Teraz kolej na ułożenie i podłączenie instalacji hydraulicznej odpowiednio zaizolowanej wełną mineralną. Przed wylaniem podkładu pod podłogę montuje się wymiennik ciepła wraz z elektronicznymi urządzeniami sterującymi i podłącza się je do instalacji hydraulicznej. Jest to konieczne do wykonania próby szczelności przed wykonaniem wylewki. Jeśli stwierdzimy szczelność, wymienniki i sterowniki wymontowujemy i wykonujemy wylewkę pod podłogę. Po położeniu okładziny podłogowej wymienniki i elektroniczne układy sterujące montuje się na stałe, a kanał przykrywa się podestem, czyli kratką. Kratki wykonane z drewna lub metalu są bardzo ciekawym, niezwykle ozdobnym elementem aranżacji pomieszczenia. W miejscach mało użytkowanych można położyć kratki o zagęszczeniu przęseł nie około dwanaście do piętnastu milimetrów. W miejscach mocno eksploatowanych najlepiej sprawdzą się kratki z przęsłami rozlokowanymi co siedem do dziesięciu milimetrów.
Na okres letni warto zamówić maskownicę wykonaną z tego samego materiału co podłoga. Jeśli w przyszłości użytkownicy zapragną zmienić posadzkę, to nie będzie to wymagało wymiany instalacji grzewczej. Ewentualne zmiany dotyczyć będą wyłącznie podestów, które powinny współgrać kolorystycznie z nową podłogą. Konserwacja ogrzewania kanałowego. Jest ona niezbędna głównie ze względu na zakratowane podesty grzejników. Kurz i inne zabrudzenia są wrogiem dla instalacji, stąd konieczność systematycznego oczyszczania wnętrza wanny. Najlepiej użyć odkurzacza z długą, cienką końcówką. Do pielęgnacji kratek używać miękkich, wilgotnych ściereczek. Jeśli zdarzy się, że do wanny z grzejnikiem dostanie się większa ilość płynu, na przykład wody deszczowej, która wlała się tam przez niezamknięte drzwi tarasowe, trzeba usunąć wodę odkurzaczem lub osuszyć wannę przy pomocy ręczników papierowych. Niewielka ilość wody, czy ogólnie wilgoci nie zaszkodzi instalacji, gdyż jest ona wykonana z materiałów odpornych na działanie wody. Ogrzewanie kanałowe wady i zalety. Inwestorzy rozważający opcję ogrzewania w budynku najczęściej proszą o porównanie parametrów i wydajności ogrzewania podpodłogowego z ogrzewaniem kanałowym. Oba rozwiązania mają zalety i wady. Zaletami ogrzewania kanałowego są szerokie możliwości aranżacyjne, grzejnik kanałowy schowany w podłodze nie zabiera miejsca, nie ogranicza przestrzeni, nie zabiera miejsca na ścianach, pomieszczenia zyskują na ustawności, dekoracyjna rola podestu grzejnika, kratka przykrywająca kanał jest dyskretna i estetyczna, nie tylko doskonale maskuje urządzenia ułożone w kanale, ale dobrze dopasowana do podłogi sprawdza się w roli ważnego elementu aranżacji wnętrza. Kratki muszą być idealnie dopasowane do kanału, nie mogą się uginać ani wystawać ponad powierzchnię podłogi. Latem, jeśli instalacja nie pełni roli klimatyzatora, kratki można zastąpić maskownicami wykonanymi z takiego samego materiału jak podłoga. Nieograniczony wybór materiałów podłogowych. Do wykonania podłogi w pomieszczeniach ogrzewanych grzejnikami kanałowymi można użyć dowolnego materiału. W tym względzie ogrzewanie kanałowe znacznie przewyższa wodne ogrzewanie podłogowe, które działa na zasadzie radiacji i przez to wymaga użycia wyłącznie takich materiałów podłogowych, które nie ograniczają przenikanie ciepła przez warstwę podłogi. Warto podkreślić, że ogrzewanie kanałowe może być stosowane w domach z podłogami z naturalnego drewna, niewskazane na wodne ogrzewanie podłogowe. Dzięki temu ogrzewanie kanałowe wpisuje się w wiodące trendy ekologiczne. Średnik wykonując podłogę z desek czy parkiet możemy użyć maskownicy sztywnej lub zwijanej wykonanej z drewna i wykończonej na wzór podłogi. Średnik ogrzewanie kanałowe nie ogranicza także możliwości układania dywanów czy wykładzin, co jest niewskazane przy ogrzewaniu podłogowym. Średnik grzejniki kanałowe rozprowadzają równomiernie ciepło po całym pomieszczeniu, tworzą skuteczną kurtynę ciepła odgradzającą wnętrze domu od przeszkleń. W miejscach tworzenia kurtyny ciepła nie jest gorąco. W porównaniu z ogrzewaniem podłogowym grzejniki kanałowe mają niższą cenę, szybkie nagrzewanie pomieszczeń, ogrzewanie kanałowe i w tym względzie przewyższa systemy podłogowe, szczególnie w przypadku grzejników z wymuszoną konwekcją uzyskanie pożądanej temperatury wnętrza następuje w czasie bardzo krótkim. Zjawisko konwekcji w grzejnikach kanałowych zabezpiecza szyby w oknach i drzwiach przed osadzaniem wilgoci, nie ma efektu zapotniałych szyb. Średnik ochrona przed osadzaniem się wilgoci wydatnie wydłuża okres użytkowania okien i drzwi, swobodny dostęp do instalacji na wypadek awarii lub potrzeby przeprowadzenia prac konserwacyjnych. Tu ogrzewanie kanałowe znów jest górą w porównaniu z systemami rozłożonymi pod podłogami, gdzie w przypadku awarii najczęściej trzeba zdejmować całą podłogę. Oczywiście ogrzewanie kanałowe posiada także wady. W porównaniu z ogrzewaniem podłogowym wydaje się, że podłoga jest mniej przyjazna z powodu niższej temperatury. Fakt. Ogrzewanie podłogowe daje komfort ciepła przy chodzeniu na boso, ale nie dla każdego użytkownika jest to korzystne. Osoby cierpiące na choroby układu żylnego kończyn dolnych lepiej czują się w pomieszczeniach, w których przy podłodze jest niższa temperatura. Wadą ogrzewania kanałowego jest także konieczność pielęgnacji instalacji. Kratki nie chronią grzejników przed kurzem, błotem, pyłem, suchymi fragmentami roślin przynoszonymi na butach lub nawiewanymi przez wiatr z tarasu. Konieczne jest to okresowe systematyczne czyszczenie kanałów oraz kratek w grzejnikach kanałowych. Czynności te nie są jednak trudne i uciążliwe. Wystarczy co kilka tygodni odkurzyć odkurzaczem wnętrze kanału i przetrzeć albo umyć kratkę. Do mycia kratki używa się środków odpowiednio dobranych do rodzaju materiału. Zazwyczaj wystarcza ściereczka zwilżona ciepłą wodą. Przy większych zabrudzeniach należy do wody dodać nieco detergentu. Wadą, która dość skutecznie odstrasza inwestorów, jest wyższa cena montażu oraz wyższe koszty eksploatacji ogrzewania kanałowego w porównaniu do ogrzewania podłogowego. Grzejniki kanałowe cena. Cena grzejników kanałowych uwarunkowana jest głównie rodzajem grzejnika, konwekcja naturalna lub wymuszona, oraz jego mocą. Za grzejnik kanałowy o mocy tysiąc watów, długości tysiąc osiemset milimetrów i wysokości sto milimetrów trzeba zapłacić około tysiąc do tysiąc dwieście złotych w wersji bez wentylatora. Ten sam grzejnik kanałowy z wentylatorem jest droższy nawet o około siedemdziesiąt procent. Grzejniki o dużej mocy około pięć tysięcy watów o długości tysiąc osiemset milimetrów szerokości trzysta milimetrów i wysokości sto osiemdziesiąt milimetrów kosztują około dwa tysiące złotych. W wersji z wentylatorem to wydatek około cztery tysiące złotych. Oczywiście ceny grzejników zależą od producentów. Te same parametry grzewcze i podobne materiały u różnych producentów wyceniane są bardzo różnie. Grzejniki o mocy dwa tysiące watów i długości około dwa tysiące milimetrów można kupić za dwa tysiące złotych i za pięć tysięcy złotych. Czasem płaci się za jakość, czasem tylko za markę. Zanim zdecydujemy się na zakup, warto zrobić rozeznanie na rynku, poczytać opinie użytkowników i porady ekspertów. Cena zakupu grzejników w porównaniu z zakupem instalacji ogrzewania podłogowego wypada korzystnie, jednak montaż ogrzewania kanałowego, a następnie koszty eksploatacji są nieco wyższe. Ile kosztuje eksploatacja i montaż grzejnika kanałowego? Zakup grzejników kanałowych i materiałów potrzebnych do ich montażu to początek wydatków. Teraz kolej na roboty instalacyjne. Te powinniśmy powierzyć wyłącznie najlepszym fachowcom, a tacy do tanich nie należą. Cena wykonania instalacji ogrzewania kanałowego zależna jest od wielkości domu oraz zróżnicowana jest ze względu na region. Najwięcej zapłacą inwestorzy w województwie mazowieckim, w Trójmieście, na Śląsku Górnym i Dolnym, w Krakowie. O wysokich cenach montażu przesądza także to, że technologia ogrzewania kanałowego jest stosunkowo nowa, więc specjalizujących się w niej firm jest znacznie mniej niż w przypadku montażu tradycyjnego C O z grzejnikami naściennymi lub ogrzewania wodnego albo ogrzewania podłogowego elektrycznego w podłodze. Decydujący się na opcję ogrzewania kanałowego muszą mieć także świadomość wyższych kosztów eksploatacyjnych. Skąd te różnice między kosztami eksploatacji ogrzewania podłogowego, tradycyjnych grzejników na ścianach a ogrzewaniem przy pomocy grzejników kanałowych? Winna jest temu konwekcja w grzejnikach kanałowych, która z jednej strony sprawdza się doskonale jako zjawisko przydatne do szybkiego rozprowadzania powietrza po pomieszczeniu, a z drugiej ta szybkość działania jest kosztowna przez fakt zwiększonego zapotrzebowania na energię elektryczną, gdy grzejnik kanałowy wykonuje swoją pracę. Grzejniki kanałowe mają niską bezwładność cieplną, stąd wynika ta ich błyskawiczna reakcja na zmiany temperatury otoczenia. Grzejniki naścienne reagują podobnie, natomiast mająca wysoką bezwładność cieplną instalacja ogrzewania podłogowego zużywa najmniej energii z powodu niskiej dynamiki reagowania na zmiany temperatur.
Ogrzewanie pomieszczeń jest w tym przypadku wolniejsze. A może podłogówka i grzanie kanałowe razem? Wybór odpowiedniego ogrzewania jest kluczową decyzją. Poszukiwanie zalet i wad ogrzewania kanałowego najczęściej odbywa się w zestawieniu tego rodzaju instalacji z ogrzewaniem podłogowym. Zarówno ogrzewanie kanałowe, jak i ogrzewanie podłogowe są doskonałym wyborem i czasem różnią się drobiazgami. Warto więc zastanowić się nad opcją ogrzewania łączącego oba warianty. I tak, tam gdzie mamy wielkie przeszklenia i chłodne powietrze wdzierające się przez nie do domu, zainstalujmy grzejniki kanałowe. Zjawisko konwekcji występujące w grzejnikach kanałowych powstrzyma chłód i błyskawicznie rozprowadzi ciepło po całym pomieszczeniu. W częściach pomieszczeń położonych z dala od wielkich okien czy szklanych drzwi zewnętrznych można zastosować ogrzewanie podłogowe. Kuchnia czy łazienka z ciepłą posadzą, którą zapewnia ogrzewanie podłogowe, to niezwykle miłe poczucie przytulności, komfortu, przyjemności. Podłogowe ogrzewanie warto także zastosować w sypialniach i pokojach dziecięcych. Jeśli jednak mamy w tych pomieszczeniach okna do podłogi, to nie rezygnujmy z ogrzewania kanałowego, ale wybierzmy wariant bez wentylatorów, które emitują dźwięki zakłócające spokojny sen, lub zakupmy grzejniki kanałowe z wentylatorami nowej generacji, które pracują niemal bez szmeru. Niestety takie grzejniki kanałowe kosztują znacznie więcej od tradycyjnych.